Hejka kochani, witajcie na moim kanale. Dzisiaj nagrywam M S P ocenę motywu. Będę oceniała motyw, który doszedł w czwartek. Nie widziałam go jeszcze, więc no. Zapraszam do oglądania, tylko najpierw się załaduję wszystko, bo jak zwykle internet na filmach nie jest najlepszy, ale jak mam wstawić, to jest już dobry nawet, więc... I filmy w piątek, sobota, niedziela, staram się, no dzisiaj nie miało być filmu, jednak ten, w tą niedzielę, ale jest, postarałam się, więc co, logujemy się. Okej, wpisałam już hasło i nick, więc co, logowankoczek. I możecie wbić na mojego Instagrama, Grecia M S P. Okej. Okay. E, co to jest za log? Aha. A dobra, już wiem, dobra. Kupiłam, bo taki ładny. I trzeba było kupić, nie? No, koła mi. No serio, takie lagi. Ale widzicie, nie logowałam się dzisiaj, więc no, trochę monument trzeba zarobić, no to... Bo YouTube nic nie daje. No. Turu tu. Dzisiaj postaram się taki pięciominutowy film przynajmniej. No. sto dwadzieścia, pięćdziesiąt. Nie. Aha. Już takie lagi, że nie pokazuję. Zobaczymy, ile mam skarbonce i w ogóle, ale nie otwieram, bo to będzie skarbonka na specjalny booster, jak będzie już mi się kończył V I P. A V I P mam na trzy miesiące i no, będę cały czas oszczędzała te diamenty. Okej. Wejdę na zakupy. Ogólnie to mnie moja mama wołała, więc dobra. I dobra. I właśnie pod koniec jeszcze odcinka zrobimy z tego look. Możecie napisać, jak wyszedł w komentarzu. O, dwadzieścia pięć tysięcy. Właściwie ten look mi się tak podoba, jakaś dziewczyna zrobiła go i po prostu musiałam go kupić. Bardzo ładny. I jeśli mnie oglądasz i no to naprawdę szacun. Co? czternaście diamentów, jej! A wcześniej jak się logowałam, było osiem, więc no. I mam siedemdziesiąt tak diaks. Dobra, więc teraz patrzymy, co M S P uszykowało. Jakie znowu powtórki uszykowało dla nas, a może tym razem nie ma żadnych powtórek. To się nigdy stanie, nigdy nie będzie powtórek. Może nawet na unikatach. Jak są uni- tydzień unikatów, to może są powtórki, nawet nie wiem. Boże, dobra. Grecia M S P ocenia motyw na M S P, tylko że musi się zalogować. Ludzie, jak to się zaloguje, to wrócę, bo to nie ma sensu. Aha. Dobra, już jest. Ta dziewczyna obok już mnie straszy, naprawdę. Okej. Na początku widzę najładniejszą rzecz, to chyba te włosy. Nawet git, tylko oczywiście muszę zmienić kolor, bo prawie zawsze mi się nie podoba coś, taki sam kolor jak jest. Naprawdę muszę zawsze coś zmienić, ale no dobra, zostawię ten. Albo nie, czarny musi być.
Black, no. Ta sukienka jest dziwna, nie podoba mi się. Tak oceniam, więc ta strona, tylko te włosy uratowała tą stronę tak naprawdę, bo tak to jest uj, uj. Nie, to nie jest to. Więc no. I M S P, jeśli będzie tu pięć łapek w górę, nagram kolejny odcinek z M S P. Ta bluzka jest ładna. Ta bluzka jest po prostu najładniejsza. Naprawdę najładniejsza. A te spodnie? Nie. Naprawdę tu nic nie ma ładnego, nawet butów, <laughs> żadnych dodatków mi się nie podoba, tylko biorę te najładniejsze rzeczy i idę na kolejną stronę, więc ten motyw mm, mm, nie jest ładny, naprawdę. Co weble. Ja tylko ubrania. O, to już coś ładniejszego, no. To mi się podoba, już przyznam. To już brawo, ale ta kurtka mi się tak spodobała jak jeszcze nigdy. Naprawdę, ta kurtka mi się podoba, to mi się już ciuchy nawet podobają. I no. Takiej szarej? No, ładna była. Bardzo mi się podoba akurat. No. Nie, nie pasuje jednak. Nie, to nie. Więc na początku mamy trzy rzeczy, za które już płacę tysiąc sto dwadzieścia pięć ziko, czyli Starcoinsów. W ogóle nie wiem, czy w ogóle się coś uda, bo to naprawdę nie ma sensu. No, powtórka pierwszą, którą widzę. O, no i fajne notatki, już mi się podobają. Te mi się podobają dodatki, więc już mnie trochę zadowoliło M S P. Choć ta spódniczka. No, dobra, niech zostanie nawet ten kolor. Aha, i już koniec. Dobra, te buty. Tu, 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 tu. To jest efekt końcowy. Tu, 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 tu. Brzydki look. Więc pa, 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 pa.